Ja po prostu jestem i naprawdę jestem okej, jestem super, jestem fajna, to nie tak dawno, taka autentyczność świadoma, bo ja taka byłam zawsze, tylko że z różnych powodów, pewnie przejdziemy do tego za jakiś czas, za chwilę, ukrywałam to, jaka jestem i można wtedy powiedzieć, że wtedy nie jest się sobą. No i faktycznie może nie byłam sobą.
Czyli zakładałaś jakąś maskę na to?
Czyli zakładałam maskę, różne maski, nie w zależności od tego, gdzie się znajdowałam, to zakładałam różne maski i 99,9 przypadków to było, żeby się komuś przypodobać. Czy to będzie jakiejś społeczności, czy to będzie rodzicom, czy to będzie w pracy, czy to będzie klientom, czy to będzie to, tam, siam. I w pewnym momencie, i to też nie było takie jedno kliknięcie, ja poczułam, że dobra, ale ja taka jestem. Ja po prostu taka jestem. Ja tak mówię, ja po prostu robię miny, ja w ogóle się mylę, ja po prostu używam słów, których w języku polskim na przykład nie ma bardzo często, prawda? I po prostu ja taka jestem. I teraz chcesz? Bierz. Nie chcesz? Nie bierz. I to jest okej, nie? I czy jeżeli ktoś nie bierze, czy to jest, czy ja to czuję? Oczywiście, że czuję, że chciałabym, żeby wszyscy brali. Wiecie, o co chodzi, prawda? Brali tak jakby moją autentyczność, ale jestem w 100% pogodzona z tym, że ktoś tego nie będzie brał, ale to jestem ja. I teraz jestem już w takim momencie, kiedy wybieram bycie sobą i pokazywanie tego, jaka ja naprawdę jestem.
Mhm. Powiedzcie, że jak właśnie to moje pierwsze zetknięcie z tobą, na wideo jeszcze, to było takie, że miałem wrażenie, że ona odgrywa jakąś postać animowaną z jakiejś kreskówki, ale nie, trochę sobie, wiesz, dłużej ciebie pooglądałem, mówię, no to jest prawdziwe. To jest po prostu prawdziwe i niesamowite, że jesteś w tym taka nieskrępowana. Powiedziałaś o tym, że wiesz, kiedyś tam zakładałaś różne maski na to i takie maski, no, wydają się być ograniczające, tak? Ograniczające to, co z ciebie gdzieś tam naturalnie może wypływać. Ja też mam takie doświadczenie przez większość życia, że różne maski, wręcz nawet i z różnymi przyjaciółmi różne maski się zakładało, żeby nawet i poprawić komunikację z tą drugą osobą. Natomiast tutaj zastanawiam się, jak to u ciebie było, bo pewnie taka historia powtórzy się u wielu naszych słuchaczy też.
Mhm.
Dlaczego my te maski zakładamy?
No to ja po prostu może powiem na swoim przykładzie, bo to jest bardzo konkretny przykład.
Dawaj.
Ja potrafię się też normalnie wypowiadać, potrafię bardzo głęboko rozmawiać, potrafię być poważna, potrafię być zabawna, romantyczna, spokojna, smutna, wesoła, potrafię być kreskówką. To też jest część mnie. I ja zauważyłam, że w ogóle bardzo mi się podoba to kreskówkowe określenie, że ja jestem kreskówką, już nazwijmy to w ten sposób, i mówię, dobra, dzisiaj muszę zrobić live'a, mam do poprowadzenia szkolenie, muszę prowadzić zajęcia, więc logicznym dla mnie było, że ta część mnie zostaje z tego wyłączona. Bo właśnie ktoś mnie oceni w taki sposób, na przykład pejoratywnie kreskówka, na zasadzie to na pewno nie jest ona, po prostu ona coś gra. A ja nie chcę, a ja chcę, żeby ktoś mnie oceniał, ale ona jest fajna i po prostu mądra i ładnie mówi i w ogóle prowadzi zajęcia zajebiście.
Okej, więc tą kreskówkę spychałam, wchodziłam na salę, nadal byłam wariatką, nadal byłam fajna, kreatywna, wesoła, ale jakaś część mnie zostawała. I krok po kroku, kiedyś po prostu chyba już mnie strasznie poniosło na jakimś live'ie albo na jakichś warsztatach, pozwoliłam sobie na po prostu powiedzenie czegoś w ten sposób na przykład i po prostu albo no dobra, niech będzie, że powiedzenie czegoś w ten sposób i to uczucie, które się pojawiło we mnie, to było takie, czy wy mnie nadal słuchacie? Dobra, oni tam są i ja się czuję doskonale, ja się czuję, jakbym <gasps> po prostu explosion. I mówię, hej, czyli ja, czy ja mogę, czy mi wolno, czy ja mogę? I tak sobie zaczęłam to eksplorować. Czyli, że jak kiedyś też usłyszałam od swoich znajomych, że Klaudia, jak wchodzisz na live'a, to po pierwsze, no nie możesz tak, że wchodzisz i w ogóle coś tutaj ci spadnie, jakiś kubek. Jak siadasz, to musisz ładnie zawsze wyglądać. Umalowana, ubrana, wszystko przygotowane, tutaj musisz się zgadzać kolorystycznie. Mówię, dzień dobry Państwu, zapraszam serdecznie na live'a, dzisiaj będziemy mówić la, la, la. No i tak próbowałam robić przez jakiś czas, bo myślałam, że tak trzeba, bo to jest to, co się ludziom podoba. I widocznie tak, taki ogólnie przyjmowalny i lubialny.
Że jest jakiś kanon, konwencja.
I w pewnym momencie właśnie tak pozwoliłam sobie na to, żeby mi ten kubek spadł, żebym powiedziała coś śmiesznego, żebym się pomyliła mówiąc, żebym przyznała się, że czegoś nie wiem. I to uczucie tej prawdy było tak wyzwalające, tak jakbym, wiesz, stała za takimi plastikowymi drzwiami i one się otworzyły i ja poczułam taki powiew wiatru i mówię, wow, czyli że w ogóle ja mogę po prostu być sobą i mogę to pokazać. I bycie sobą to nie jest, że ja jestem tylko taka. Ja jestem taka i taka i taka, a już będąc kobietą w ogóle. I taka, i śmaka, i taka. I nie wspomnę o naszej cykliczności, nie? Więc no teraz jestem akurat w tej najlepszej fazie, więc tym bardziej. I to jest niesamowite, że można sobie na to pozwolić.
Mhm.
Mhm.